Safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic and Sega All-Stars Racing. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku kolejne Grand Prix oczywiście. E, dokładnie tak, weźmiemy sobie dzisiaj aktualnie Beata, dokładnie tak, zresztą e, nie wiem, czy widzicie, ale jest on w designie e, z Jet Set Radio Future. Co jest ciekawe, ponieważ Transformed reprezentuje stricte O G Jet Set Radio i tam mamy Beata właśnie z oryginalnego J S R-a, a tutaj mamy stricte wygląd Beata z Future, więc to jest bardzo fajne, że Future otrzymało tę samą reprezentację, zwłaszcza że jest to lepsza gra od O G Jet Set Radio. E, dokładnie tak. E, wybieramy sobie Graffiti Cup. Właśnie to wybrałem Beata, ponieważ zaczynamy od e, Tokyo to Shibuya Downtown. Dokładnie tak, więc ja widzicie, jest logo Jet Set Radio Future, wszystko się zgadza. E, Okej.
We're coming to you live from Tokyo Toe. A little oil, a little track, and a whole lot of racing.
Ej, ta muzyka, ej.
This is the kind of track you can get ahead of yourself. In fact, right into the future.
Let's fucking go right into the future, dokładnie tak. Lecimy, będzie Let Mom Sleep, przysięgam.
Three, two,
Dobra, aktualnie nutka.
go!
No to lecimy, moi drodzy, let's fucking go. Let's go. W ogóle mówiąc o Jet Set Radio, to e, nie chwaliłem się wam, ale już oczywiście przeszedłem e, całą trylogię w cudzysłowie Jet Set Radio, czyli Jet Set Radio, e, Jet Set Radio Future oraz Jet Set Radio e, tfu, <laughs> oraz Bomb Rush Cyberfunk. E, i stwierdzam, że tak, e, Bomb Rush Cyberfunk wciąż jest najlepsze, przysięgam. To jest taka cudowna, kurde gra. GOTY dwa tysiące dwadzieścia trzy, przysięgam. Ale oczywiście Jet Set Radio Future jest lepsze niż O G Jet Set Radio. Bardzo świetna gierka, świetnie się w nią, się w niej bawiłem. No polecam wszystkim ograć, naprawdę, świetny sequel. No boy, lecimy sobie ładnie, pięknie. Zresztą to jest mapka, która również trafiła do Transformed. W ogóle zauważyłem, że w Transformed wszystkie mapki z e, O G All Starsów, e, All Stars Racingu wyglądają <clears throat> mniej kolorowo. To jest właśnie coś, co e, All Stars Racingi oryginalne właśnie e, się różnią pod tym względem od Transformed. Mianowicie e, mają bardziej żywszą paletę kolorów, co mi się strasznie podoba. Mówię, w Transformed te poziomy z e, oryginalnych All Stars Racingów wyglądają strasznie e, nijako. Przez to okej, Nani the fuck? Chyba by mnie rakieta trafiła. Chyba tak. Zresztą wszyscy są w chuj z tyłu, za przeproszeniem. Bardzo dobrze. Let's fucking go. Let's fucking go. <laughs> Pajace jedne. A mi się podoba. <laughs> Okej. Najsik.
<laughs> Komentator, jakże to ja. Kocha swoją robotę, to jest to.
Bring on the racers.
Szanuję. Ach, jaka funky muzyka. Oho, oho, <laughs> Shadow właśnie mi przerwał. Ja tu się jaram, kurde, funky muzyką i nagle edge muzy edgy muzyka mi się włączyła, co jest? <laughs> Oh boy. Dzięki, panie Edgelord, przysięgam. Okay, proszę mi teraz nie psuć tutaj zarąbistego wyskoku. Dziękuję. God damn it.
Oh yeah, big hit there.
Nie, okej. Okay. <laughs> Oh yeah. <laughs> Okej. No tutaj, kurde, jak widzicie, nie mają ze mną szans, przysięgam, like, oni się dosłownie nie starają. What the fuck? This is most disturbing. Mm, mm, mm. Good shit. Good shit. No i jakby wam to, moi drodzy, powiedzieć, done. <laughs> O, <laughs> Pete się wrąbał w samochód. <laughs> Upsi daisy. Ładnie, pięknie. O jedenaście sekund miałem przewagi względem I I. Okej. <laughs> Ezy czy coś. O, teraz mamy e, mapkę z Curien Mansion, dokładnie tak. Seria, w którą nigdy nie grałem. A mnie zasady tego typu gry nie interesują. Przysięgam.
Welcome one and all to Curien Mansion, today's venue for one sizzler of a race.
Chociaż z tego co pamiętam, to była chyba seria, w której...
I bet during the day, without the insane experiments, this place is kinda nice.
<laughs> Musiałem przerwać, musiałem posłuchać oczywiście komentatora. Z tego co pamiętam, to nie jest przypadkiem seria, w której strzela się do zombiaków? Jest taka gra na Dreamcasta, nie wiem czy z tej samej serii, wygląda kinda, gdzie podłączacie, rozumiecie, klawiaturkę do Dreamcasta i piszecie dane słowa, które wychodzą wam na ekranie i im szybciej napiszecie, tym szybciej, że tak powiem, postrzelicie zombiaka, który na was idzie. Taka strzelanka, w której nie celujecie, tylko po prostu używacie klawiatury i piszecie słowa, które pojawiają się na ekranie. Zajebisty koncept, nie powiem. Może kiedyś się zainteresuję. No głupi zombie zabrał mi tarczę, goddammit. No, może się kiedyś zainteresuję, ponieważ brzmi to zarąbiście. Okay, tu się możemy przebić, proszę bardzo, na buście. Mamy taki, no skrót można powiedzieć. Może nie skrót stricte, ale mamy tutaj wyskok, dzięki czemu możemy być szybsi, co do zasady. No, oj, Jezus, <laughs> dzięki A I. Co pajac. <laughs> Za głupia małpa. No, kiedyś co planuję kupić w końcu klawiaturkę i może tą grę właśnie również, jak najbardziej. Why not? Chociaż bardziej bym chciał w końcu kupić, kurde, mikrofon do Dreamcasta i, i e, tego. E, e, jak się nazywa ta gra? E, o Jezus, o Jezus. Ta gra, w której rozmawiacie z tą pseudorybą, kurde, z ludzką twarzą. What the fuck. Zapomniałem nazwy, goddammit. Tu się pewnie pojawi, bo dosłownie wyleciała mi z głowy, taka jest popieprzona. Muszę ją kiedyś spróbować. Przysięgam. Okej. Get out of here, Amy. Dobrze. <laughs> Bardzo piękne.
Into the final lap.
Okej, no i mamy ostatnie okrążenie.
One more lap to go.
Tak jest.
Man, looking dangerous as ever out there.
Tak jest. Okej.
Eggman lands a great hit. Ouchie.
Ciśniemy sobie na lewo, tarczę sobie zużyję i... A, okej, może być. Do tego też zaraz sobie użyję. O! Niepotrzebnie tutaj robię dwie kurde te, dwa, dwa, dwa triki, bo później mi się nie udaje z przyspieszonkiem, no. Ja głupi. Zarąbiste jest niebo w, ty, w, tej, w tej mapce, przysięgam, like what the fuck. To jest śliczna, naprawdę, nawet, nawet pomimo tego, że tekstury ma słabsze ta wersja.
Winner is beat. Check your socks, son, 'cause you drove 'em off today.
Nice. Let's fucking go. Nie, okej, kolejne pierwsze miejsce, jak żeby kurde inaczej. Uuu, mapka z Sonika. Final Fortress. Turbine Loop. Let's go. Let's go.
You've joined us at Final Fortress, our tech-tastic venue for today's tarmac burner.
Oh boy.
Tuck in your shirt and get ready to experience a track best described as stratospheric.
No dobra, nie wiem, czy zauważyliście, ale wybrałem What You Need Sonic Rush, więc będzie funky once again. W końcu jest to, kurde, jakby nie patrzeć, Grand Prix yy, z Jet Set Radio Future wręcz w nazwie, można by po powiedzieć. Yy, na pewno w logu, dokładnie tak, więc no like, come on. Yo, let's fucking go. Lecimy. Dobry ościk z Sonic Rush, to jest to.
Nasty hit there.
To jest to. Okej. Okay. No pięknie się tutaj wybijamy. Yo. Pajace jedne, <laughs> kurde, mnie rzucają, kurde, jakimiś bombami pajace jedne, no. Oh boy. This is what you need. O, i to jest ciekawe, aktualnie w te przepotężne badniki y, również z boostem możemy się wpierniczyć i nic nam nie zrobią. Po prostu kocham ten system w tej grze. Przysięgam. Good shit. This is, this is, this is what you need. Dzięki, Shadew, ponownie. <laughs> Ponownie przerwał mi, kurde, funky nutkę, aż się nie wyrobiłem z driftem przez niego. Wszystko przez Shadowa. <laughs> Ej. Się bit, kurde, buja jak przyspiesza, przysięgam. To jest to. Ej. <laughs> God damn it. W sumie bit byłby jeszcze ciekawszy, gdyby nie miał pojazdu, tylko popierniczałby na rolkach. To byłoby zajebiste. Like, imagine the A A T. Fuck, <laughs> spierniczyłem, no nie?
Oh, big hit!
Uh. O, get outta here z tą kurde bombą. Co jakiś kurde tam The Bean the Dynamite kurde dostarczył wam bomby? Czy co?
We're feeling We're into the
God damn it. Właśnie, Sega, gdzie jest mój Bean? Przysięgam.
Eggman decides it's rocket time.
Oho. Oho.
Allow me to introduce you to my latest creation.
<laughs> Egi, właśnie yy, w tej chwili mi się przypomniało, jak Egi zapodał tym tekstem.
Showing no mercy.
To jest w ogóle ostatnia gra z serii Sonika, yy, która aktualnie posiada yy, jeszcze aktorów z four Kids. Fakt faktem to nie są nowe kwestie. Naprawdę źle to wyliczyłem. O, w złym momencie użyłem klaksoniku. O, właśnie ładnie wam pokazałem, że można się wklincić w te bandniki z boostem. For win. No, nie ma tu nowych kwestii fakt faktem w tej grze, są kompletnie reused z poprzednich tytułów, głównie z O sześć, z tego co zauważyłem. <laughs> Chyba tylko z O sześć. Zresztą tak sama, taka sama sytuacja była w Sega Superstars Tennis chociażby. Uuu! Back in Black, let's go! <laughs> No, yy, tak, ale to jest właśnie ostatnia taka gra, więc yy, tak. Yy, najlepsze głosy w serii. E, ostatni raz tutaj są, przysięgam.
Roll up, roll up, speed fans.
Uwielbiałem e, Cast for Kids, przysięgam.
Strap in for today's Super Monkey Race.
Oh boy!
Don't monkey around when you're dealing with the big drop up ahead.
To jest mapa, która idealnie używa e, tego. Mm, używa, używa czego?
Two, go!
E, tego driftu super, hiper przepotężnego, jakiego wam pokazywałem w poprzednim odcinku. W ogóle mówiąc o poprzednim odcinku, zapomniałem, wczoraj mówiłem, że początkowy, początkowe przyspieszenie robi się inaczej, ale nie powiedziałem wam jak, bo <laughs> zapomniałem z jakiegoś powodu. Już wam aktualnie mówię. Mianowicie to działa tak jak w Mario Kartach. Mianowicie jak pojawia się dwójeczka, to musicie w tamtym momencie przyspieszyć. Znaczy, tak jak chociażby Neo pisał, w zależności od postaci jest to jakiś inny czas, ale plus minus właśnie wtedy trzeba wcisnąć boost, żeby przyspieszyć. W następnych grach y, y, Transformed i, i Team Sonic Racing to działa w taki sposób, że po prostu wciskamy boosta za każdym razem, kiedy pojawia się aktualnie liczba na ekranie. Czyli na trójce, na dwójce, na jedynce trzeba wcisnąć boost, y, aby aktualnie nabić największy. Dokładnie tak. W CrossWorldsach ma to działać kompletnie jeszcze inaczej. Mamy takie kółeczko, w którym mamy stricte wystosowane pole zielone, w którym mamy najlepsze, najlepszą szansę na najlepszy boost i wtedy należy może nie tyle wcisnąć, tylko trzeba Już wcisnąć od samego początku, jak się to pojawi i przekierować te nasze naciśnięcie za przeproszeniem tak, żeby się pojawiło na tym zielonym polu. Yy, dokładnie tak. Yy, a my tu napierniczamy, tymczasem, jak widzicie, ponownie nie mają szans, przysięgam. Yy, boty w tej grze... Co jest? <laughs> Ile razy ja to jeszcze dostanę? Boty w tej grze na takich, powiedzmy, bardziej szalonych mapach, no tak trochę sobie <laughs> nie radzą, jak widzicie. Done. Bardzo fajna mapka, bardzo ją lubię. Ta mapa byłaby zajebista, gdyby można było pograć sobie w online, ale z jakiegoś powodu wersja pecetowa jest strasznie wycięta z aktualnie kontentu, mianowicie nie ma chociażby D L C z Metal Soniciem i z mapą z Ark, dokładnie tak, lub chociażby nie ma online, więc no wersja pecetowa niestety średnio się udała, no ale cóż, cóż ja poradzę. Tak jest. Dobrze. Okej, na trzecim miejscu jest Billy Joe, skubany Crazy Taxi. <laughs> Drugie jest Amy. No i pierwsi jesteśmy oczywiście my, let's fucking go. <laughs> Uwielbiam stylistykę Beata z Future, przysięgam. Miodne. Jak widzicie, logo Jet Set Radio Future ładnie, pięknie tutaj jest, więc wszystko się zgadza. Nice. Więc kolejne Grand Prix, dokładnie mówiąc drugie, za nami. W ogóle te Sonic Says to jest nawiązanie aktualnie do serialu Adventures of Sonic the Hedgehog, w którym pod koniec każdego odcinka był segment Sonic Says, dokładnie ta sama nazwa, w której Sonic uczył nas jakichś tam e, życiowych porad, na przykład jak zostaniecie dotknięci w jakimś dziwnym miejscu, to to nie jest dobrze. <laughs> It's not good. <laughs> Dokładnie tak, to stąd się wziął ten mem chociażby, albo nie wiem, pal palący ćmiki Tails, like mm, Adventure of Sonic the Hedgehog to jest, <laughs> to jest taki content. Fakt faktem nie oglądałem tego do końca serialu, ale to, co widziałem, było, <laughs> było bardzo fajne aktualnie pod pewnym względem. Zwłaszcza im dalej w las, tym, tym lepszy był ten serial. Polecam, <laughs> czy coś. E, dobra, e, ja już nie, nie będę przedłużał, moi drodzy. E, ograliśmy sobie dzisiaj drugie Grand Prix jako Beat, e, Graffiti Cup, dokładnie tak. E, I mi pozostaje jedynie się z wami pożegnać i zapraszać, i zaprosić was do następnych odcinków. Tak więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia do następnych filmów. See ya!